Hej, hej moi drodzy, witam was na kanale Okiem Alkoholika. Ja nazywam się Artur i wiem, że jestem alkoholikiem, moi drodzy. Nie zapominajcie o tym. Myśl przewodnia na dzień siedemnastego lutego. Dla alkoholika alkohol jest trucizną. Słowo trucizna wcale nie jest zbyt mocne, albowiem alkoholizm jest chorobą śmiertelną. Alkoholik umiera czasem w jednej chwili, a czasem całymi latami. Mając kuszące witryny sklepów z alkoholem, winniśmy wciąż od nowa przypominać sobie, dla mnie to trucizna. Tak bowiem jest w istocie, aż nazbyt długo alkohol zatruwał nam życie. No, mi życie. Pytanie. Czy wiem, że każdy alkohol jest dla mnie trucizną? Medytacja. Muszę znaleźć jakiś sposób na zbliżenie się do Boga. Tylko to się naprawdę liczy. Wartość i sens mego życia widzę w zjednoczeniu się z Nim. Muszę posiąść prawdę, która stanowi istotę wiary i czci. To podstawowa prawda ma dla mnie pierwszorzędne znaczenie. Wszystkie formuły kultu zmierzają ku temu samemu. Ich celem jest zawsze porozumienie i stanie się jednym z istotą najwyższą. Modlitwa. Modlę się, abym umiał nawiązać łączność duchową z Bogiem. Modlę się, aby pokarm dla duszy, jaki zsyła nam Bóg, stał się także moim udziałem. I jeszcze raz wstęp. Dla alkoholika alkohol jest trucizną. Słowo trucizna wcale nie jest zbyt mocne, albowiem alkoholizm jest chorobą śmiertelną. Alkoholik umiera czasem w jednej chwili, a czasem całymi latami. Mając kuszące witryny sklepów z alkoholem, winniśmy wciąż od nowa przypominać sobie, dla mnie to trucizna. Tak, bowiem jest w istocie. Aż nazbyt długo alkohol zatruwał mi życie. To ja znam, ale ja mówię o swoim. Pytanie, czy wiem, że każdy alkohol jest dla mnie trucizną? Moi drodzy, ja mam na imię Artur i wiem, że jestem alkoholikiem. U mnie to jest bezapelacyjnie, że wiem, że dla mnie alkohol jest trucizną w każdej postaci. W każdej, dosłownie w każdej. Czy to jakieś likierki, ajerkoniaki, jakieś drineczki, jakieś piwka, jakieś, nie wiem, można by to było wymieniać, winka, nie winka, bimberki, spirytusiki i, i, i samogony, to samo, no ale dobra. Wiem, że w każdej ilości jest dla mnie trucizną i w każdej postaci. Że każdy alkohol jest dla mnie trucizną. Ja powiedziałem, że w każdej ilości, bo to jest prawda. Nie tylko w każdej postaci, ale też w każdej ilości. Jest dla mnie trucizną, moi drodzy. Ja nie potrzebuję tego w swoim życiu.
Umierałem powoli, powoli, alkoholik umiera powoli, powoli. Na szczęście nie umarłem do końca, obudziłem się, jestem tutaj, gdzie jestem. Też ku pomocy i ku wsparciu innych ludzi. Samemu ciężko by było. Te witryny, które stoją, to jest właśnie tak często, gdzie idziemy właśnie po sklepie i ta witryna, najczęściej są te witryny z tymi butelkami, to jest właśnie to, jak sobie przypomnę, co to dla mnie jest. Ja stoję przed tym, widzę to i wiem, że to nie jest dla mnie. Czasami się zastanowię, co to jest, jak to wygląda, a duże, a fajne i, i już zaczynam, wiecie, już niepotrzebnie iść w tą stronę. To jest tak, idę w stronę tej swojej furtki tak zwanej i to już jest błędne. Już zaczyna się błędne myślenie, czyli po coś, już ciekawość, już ciekawość, już te przypomnienia i to jest niepotrzebne. Od razu jest halt, stop. Nie, to mi jest niepotrzebne. Ja go nie mogę. Ja go nie chcę. On mi jest niepotrzebny. On mi tylko szkodzi. On rzeczywiście zatruwa moje życie. Taka to jest prawda. Więc y, wiem, że nas, y, jak to można powiedzieć, y, te kolorowe nalepki, te witryny aż przykuszą nas, tak? Przyciągają, bo to od razu się wrzuca wzrok, to ładnie stoi, poukładane, kolorowe napisy, butelki, wiecie, różnego kształtu, e, jakieś żłobienia, nie żłobienia na tych butelkach, napisy kolorowe, nawet wręcz takie drukowanymi, aż się świecą, o to jak odbijają światło, wiecie, nie tak jak normalny napis, gdzieś tam coś napisane, sok czy coś, tylko po prostu e, tak jest zaznaczone takim e, jakby złotem czy czymś, żeby to po prostu jak się odbija w świetle, żeby od razu przyciągało nasz wzrok. I to jest prawda, to działa. Powiem wam szczerze, że to działa. Bo jak przechodzisz i coś nagle ci przyciąga twój wzrok, bo się odbiło coś jak złoto, jak sreberko, to od razu człowiek się obraca i patrzy, co to jest. I nagle patrzy, aha, dobra, to mnie nie interesuje. Jeszcze tym bardziej, że są sklepy, gdzie to jest zaraz z tyłu za kasą, światło jest dobrze rzucone, to od razu to widzimy. Dlatego jest tak właśnie ten spokój, ten spokój ducha jest nam tak potrzebny, żeby właśnie w takich momentach uświadomić sobie, żeby nam się przypomniało, że to jest mi niepotrzebne. Ja jestem alkoholikiem, ja wiem, że to mi szkodzi, to jest trucizna. To jest tak zwana trucizna i to rzeczywiście. Dla alkoholika alkohol, alkohol jest trucizną, to jest prawda. Słowo trucizna wcale nie jest zbyt mocne, albowiem alkoholizm jest chorobą śmiertelną. To jest akurat prawda, bo trucizna nie była... Teraz jestem tego świadomy, kiedy trzeźwieję, że to jest trucizna. Wtedy, kiedy piłem, czy ja uważałem to za truciznę? No nie.
Wtedy nie wiedziałem, że to jest trucizna. Wtedy to było moje ukojenie. Złudne ukojenie. Szukanie tam pociechy, radości, smutku, żalu. Wszystko wiązało się z alkoholem. Wtedy, zobaczcie jak wtedy. Powiem wam, wtedy to mnie nie przyciągały tak. Ja szedłem, wiedziałem co kupić i brałem, wychodziłem. Nie patrzyłem, co tam jest, jakie ten. Teraz jak chodzę, stoję gdzieś koło takiego sklepu czy coś, jak widzę te napisy, to teraz, to teraz się dopiero zastanawiam, co to jest, jak to wygląda i, i, i widzę te kształty. Wtedy nie widziałem. Naprawdę. Teraz, kiedy człowiek trzeźwieje, to rzeczywiście tak działa kusząco. Bo wtedy, wtedy ja wiedziałem, po co idę. Wtedy szedłem po alkohol, szedłem, żeby się napić. Wiedziałem, co kupię. Wiedziałem, aby nie brać najtańszej, aby nie brać naj, na najdroższą mi nie było stać. Wręcz były różne smaki. Różnie się działo po tych wódkach. Jedna działała tak, druga tak. No, tak było, moi drodzy. Nie kupowaliśmy jednego rodzaju, po, po niej odbijał, a po drugiej nie odbijało wcale. <laughs> Naprawdę tak było, uwierzcie mi, ja nie kłamię. Po tej odbijało, <laughs> po tej nie odbijało. Takie złudne, <clears throat> takie złudne było myślenie. Na szczęście dzisiaj wiem, że, <laughs> że po wszystkim odbijało, nie tylko po wódzie. Po prostu po alkoholu, po tej truciznie. Także dzisiaj się patrząc na to, to się śmieję. Dopiero teraz sobie przypomniałem, że naprawdę, że było tak, że po tej odbijało, a po tej nie. Jakie durnowate myślenie było. Zganianie na, nie na to, co, co człowiek już ma tą sieczkę w głowie tak tym alkoholem wyrąbane, tylko na wódkę, że nie ten rodzaj wódki. Masakra po prostu. Wszystko to jedno wielka trucizna. Nie warto, moi drodzy. A jeśli się borykacie z tym, czy jeszcze tak, albo nie, czy jeszcze możecie, czy nie, to uświadomcie, że już tego wam nie potrzeba w waszym życiu. Ja to sobie uświadomiłem. Ja jestem tego pewny. Także na tyle, moi drodzy. Jeśli dotarliście tutaj, zostawcie mi tą łapkę w górę. Zapraszam Was też do skomentowania. Dajcie mi znać w komentarzu, co Wy o tym myślicie, jak Wy do tego podchodzicie. Jeśli jesteście nowi, to zapraszam Was do zasubskrybowania mojego kanału i też oczywiście do zapoznania się z jego tematyką. Dajcie mi znać w komentarzach, co o tym myślicie. I jeśli chcecie mnie wesprzeć, jest taka zakładka wesprzyj, tam są wchodzicie, wbieracie punkt wsparcia, będę Wam za to bardzo wdzięczny. No i tyle w temacie z mojej strony. Ja Wam dziękuję na dzisiaj. Zapraszam do kolejnego. Zapraszam do odwiedzania, oglądania, patrzenia, co dodaję, co robię. Także trzymajcie się, do zobaczenia, do kolejnego.